Możliwość prowadzenia jednośladów klasy 125 na samochodowe prawo jazdy stała się prawdziwą rewolucją nie tylko dla branży motocyklowej w Polsce, ale również w krajobrazie naszych miast i miasteczek. Częściowa liberalizacja przepisów w tym zakresie spowodowała, że rynek jednośladów, mimo że nie jest u nas tak rozwinięty jak w cieplejszych krajach południa Europy, to jednak ułatwił wielu osobom sposób przemieszczania się, a w wielu przypadkach pomógł odkryć także nową pasję. Dziś zajmiemy się właśnie tą motocyklową częścią rynku motoryzacyjnego w Polsce, a także podpowiemy Wam, w jaki sposób rozpocząć przygodę z jednośladem, nie tylko tym klasy 125. Zapraszamy. Być może będzie to dla Was inspiracją przed nadchodzącym nowym sezonem motocyklowym, bo rynek oferowanych w naszym kraju jednośladów jest niezwykle bogaty, a i same pojazdy stają się coraz bardziej zaawansowane techniczne, zróżnicowane i dopasowane do umiejętności i oczekiwań samych kierowców. A jak w ogóle wygląda obecnie rynek nowych i używanych motocykli w Polsce? Sprawdźmy na początek, co mówią opublikowane niedawno statystyki firmy Samar. Jak zapewne się domyślacie, dzisiejszy materiał realizujemy w salonie Hondy Grupy Gezet nie bez przyczyny. To właśnie Honda jest obecnie liderem rynku w Polsce, zarówno w przypadku nowych, jak i sprowadzanych używanych motocykli. W przypadku motocykli nowych Honda ma obecnie prawie 17% udział w rynku. Co więcej, marka poprawiła swój rezultat względem 2020 roku o niemal 46%. Ogólnie zaś co roku przybywa w Polsce ponad 100 tysięcy nowych i używanych jednośladów, które są rejestrowane w naszym kraju po raz pierwszy. Blisko 80% tej liczby stanowią motocykle, a 20% motorowery. Wśród nowych motocykli ponad 42% sprzedaży stanowią jednoślady klasy 125. Tu także najchętniej wybieraną marką jest Honda dzięki dwóm bestsellerowym modelom skuterów PCX oraz prezentowanego tutaj modelu Forza. W pandemicznym 2020 roku udział klasy 125 w sprzedaży był jeszcze większy i wynosił ponad 52%. A jak rozpocząć swoją przygodę z jednośladem? Sprawdźmy, co obecnie mówią na ten temat przepisy oraz jakich uprawnień będziemy potrzebować. Zacznijmy od najpopularniejszej kategorii, czyli samochodowego prawa jazdy kategorii B, która uprawnia nie tylko do prowadzenia samochodu osobowego. Po 3 latach od jego uzyskania można również kierować skuterem bądź motocyklem spełniającym określone techniczne warunki. Taki jednoślad musi mieć maksymalną pojemność skokową silnika nie większą niż 125 cm3, moc poniżej 15 koni mechanicznych, a stosunek mocy do masy własnej poniżej 0,1 kW na kilogram. Takie przepisy obowiązują od stycznia 2015 roku. Wcześniej bez dodatkowego egzaminu z prawem jazdy typu B można było prowadzić motorower lub skuter o pojemności silnika do 50 cm3.
W 2019 roku ten katalog dozwolonych do prowadzenia pojazdów został również powiększony o trójkołowce o dowolnej mocy oraz pojemności. Samochodowe prawo jazdy kategorii B umożliwia nam korzystanie z jednośladów także w innych krajach Europy, choć przepisy są w tym zakresie zróżnicowane w zależności od kraju. Przepisy podobne do polskich umożliwiające jazdę na kategorii B zarówno motocyklami, jak i skuterami 125 obowiązują tylko w Hiszpanii, Portugalii, we Włoszech oraz na Łotwie. W większości pozostałych krajów wymagane są bądź to dodatkowe kursy, bądź też posiadanie odpowiedniej motocyklowej kategorii uprawnień. Z kolei w Czechach i Słowacji ograniczeniem jest rodzaj skrzyni biegów. W tych krajach możemy poruszać się bez przeszkód, o ile nasz jednoślad posiada automatyczną skrzynię biegów. W praktyce oznacza to możliwość jazdy skuterami. Obowiązkowym wyposażeniem każdego motocyklisty według przepisów jest homologowany kask. Jednak rozpoczynając jazdę na jednośladzie zachęcamy także do wyposażenia się w inne elementy ubrań wyposażonych w certyfikowane ochraniacze. Kurtka z ochraniaczami łokci i barków, spodnie z ochraniaczami kolanowymi oraz biodrowymi, rękawice z ochraniaczami kości oraz buty z odpowiednio sztywną i przyczepną podeszwą z pewnością poprawią nasze bezpieczeństwo na drodze. Jeśli nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia z jazdą na motocyklu, skorzystajmy z kilku godzin jazdy z instruktorem. To będzie najlepsze i najbezpieczniejsze rozwiązanie. Dzięki temu znacznie szybciej nauczycie się prawidłowych technik oraz opanowania jazdy jednośladem. Warto także rozważyć udział w jednodniowych szkoleniach organizowanych na torze. Oczywiście mówiąc tor, pierwszym skojarzeniem będzie prędkość, ale nic bardziej mylnego. Szkolenia na małych technicznych torach i autodromach, których w Polsce znajdziemy już naprawdę sporo, nauczą nas prawidłowej pozycji na motocyklu oraz kluczowych umiejętności jak pokonywanie zakrętów i prowadzenia wzroku w czasie jazdy motocyklem. W takich szkoleniach warto wziąć udział nawet posiadając pełne motocyklowe uprawnienia, a i sami producenci, jak na przykład Honda dla swoich klientów i posiadaczy motocykli tej marki, organizuje co roku tego typu szkolenia z technik jazdy. A co jeśli nie macie prawa jazdy kategorii B, macie je krócej niż 3 lata lub motocykl, którym chcecie jeździć, nie spełnia warunków uprawnień? Wówczas niezbędnym krokiem będzie uzyskanie jednej z kategorii prawa jazdy umożliwiających kierowanie jednośladami. Takich kategorii jest kilka, a każda z nich wiąże się z innymi uprawnieniami oraz wymogami. W każdym jednak przypadku wymagane będzie pozytywne zdanie egzaminu teoretycznego i praktycznego. Kategoria AM to pierwszy stopień wtajemniczenia, jeśli chodzi o jazdę jednośladami. Zastąpiła ona wydawaną niegdyś kartę motorowerową i dostępna jest dla każdego, kto ukończył 14 rok życia. Kategoria AM uprawnia do prowadzenia motoroweru z silnikiem spalinowym o pojemności do 50 cm3 lub silnikiem elektrycznym o mocy do 4 kW i prędkości maksymalnej do 45 km na godzinę. Co więcej, na prawie jazdy kategorii AM możemy również jeździć czterokołowcem lekkim, czyli kładem o masie własnej do 350 kg i prędkości maksymalnej również 45 km na godzinę. Co najistotniejsze, mając kategorię AM można jeździć tylko takimi pojazdami, które nie rozwijają prędkości wyższych niż 45 km na godzinę ze względu na zastosowaną konstrukcję. Do grupy motorowerów zaliczają się zarówno skutery, jak i motocykle z manualnymi skrzyniami biegów spełniające podane wcześniej warunki. Takie same uprawnienia daje również samochodowa kategoria prawa jazdy B1. Następna w kolejności jest kategoria A1. Dostępna jest dla osób, które ukończyły 16 rok życia i uprawnia do prowadzenia motocykli o pojemności nieprzekraczającej 125 cm3 i mocy nieprzekraczającej 15 koni mechanicznych, a także motocykli trójkołowych o mocy nieprzekraczającej 20 koni. Kolejną kategorią jest kategoria A2. Dostępna jest ona wyłącznie dla osób pełnoletnich i uprawnia do prowadzenia większych i mocniejszych jednośladów. Daje ona także większe uprawnienia niż samochodowe prawo jazdy kategorii B. Uzyskanie kategorii A2 pozwala na prowadzenie motocykli o mocy nieprzekraczającej 48 koni, takich jak choćby prezentowana tutaj Honda CB500X. Najwyższą z kolei kategorią motocyklową prawa jazdy jest kategoria A, która daje też największe uprawnienia. Jej zdobycie wiąże się również z największym wysiłkiem. Prawo jazdy kategorii A uprawnia bowiem do prowadzenia motocykla o dowolnej pojemności i mocy, w tym także tych z bocznym wózkiem bądź przyczepą motocyklową. O zdobycie tego typu prawa jazdy można się ubiegać po ukończeniu 20 roku życia, jeśli kandydat na prawo jazdy miał wcześniej prawo jazdy kategorii A2 od co najmniej 2 lat lub też dopiero po ukończeniu 24 lat, jeśli kandydat takiego prawa jazdy kategorii A2 wcześniej nie posiadał. Posiadanie prawa jazdy kategorii A otworzy Wam drogę do jazdy najbardziej zaawansowanymi motocyklami, takimi jak choćby ta prezentowana tutaj Honda Africa Twin czy supersportowa Honda Fireblade. I to tyle, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. To z pewnością nie jest ostatni materiał, w którym przyjrzymy się rynkowi jednośladów, więc jeśli zainteresował Was ten temat i macie jakieś pytania, zostawcie je poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcamy Was także do odwiedzenia naszej strony oraz profili w mediach społecznościowych. Do zobaczenia w kolejnym materiale.